Trenerze, to pierwsza kolejka nowego sezonu, już mamy wielki rewanż za finał. Finał, który jeszcze kibice mają bardzo dobrze w pamięci, bo był niedawno. Z jakimi nastrojami Bogoria przyjechała dzisiaj do Bydgoszczy?
No, w dobrych nastrojach, dlatego że rozpoczynamy nowy sezon. Cieszymy się, że po tych miesiącach, tygodniach przygotowań rusza Lotto Superliga i od razu zaczynamy pierwszą kolejkę, pojedynek z wicemistrzem Polski, czyli powtórka z finału czerwcowego, finału Superligi. No, tutaj zawsze, o ile jak pamiętam, to mamy bardzo wyrównane i dramatyczne pojedynki. W ostatnim drużyna gospodarzy miała już trzy meczbole w grze podwójnej, czyli w piątym pojedynku, ale to my byliśmy górą. Więc myślę, że możemy spodziewać się dzisiaj również bardzo wyrównanych gier.
Dzisiaj w składzie Miłosz Redzimski, który wraca do ligowego grania po kontuzji, bo to bodajże jego pierwszy mecz po, po kontuzji, w Lotto Superlidze oczywiście. Jest Michał Gawlas, młody zawodnik, ale bardzo niewygodny, bo piórkowiec. No i nowy nabytek prosto z Korei, Seongil Yang. Jakby o nim coś opowiedzieć. Czego możemy się spodziewać? Na pewno jest młody, na pewno jest głodny sukcesów. A czy coś więcej?
To jest zawodnik, którego znamy z World Cadet Challenge z Cetniewa sprzed dwóch lat. Tam, kiedy Korea gra z Polską, to w drużynie Miłosz go ograł, ale w grze pojedynczej spotkali się w ćwierćfinale i górą był Jang Song-il, czyli jeden jeden w, w tych pojedynkach, już teraz wewnątrz bogoriowych, natomiast tam go poznaliśmy. Dodatkową okolicznością jest jeszcze, że Jang trenuje razem z Oksanynem, czyli zawodnikiem, który w tej, wielo, przez wiele lat reprezentował Bogorię, przez pięć sezonów, o ile dobrze pamiętam, a dzisiaj jest już trenerem w Korei, więc to też, to też pomogło. No i to zawodnik, który należy do tych młodych wilków, którzy chcą się piąć do góry, chcą wypchnąć to pokolenie zawodników, którzy są po trzydziestce, zdrowo po trzydziestce. No i dzisiaj właściwie w takim składem jest, takim składem juniorskim przyjechaliśmy do wicemistrzów Polski. No i z jednej strony to jest z młodością idzie energia, taki entuzjazm też i skłonność do ryzyka, a z drugiej strony no, po stronie gospodarzy już doświadczenie, takie ogranie w, w turniejach międzynarodowych, więc na pewno będzie to ciekawa konfrontacja.
Bardzo dziękuję, życzę powodzenia.
Dziękuję bardzo.